W Kaliszu promesę fizycznie do ręki kolejnym druhom z OSP przekazywała posłanka Marlena Maląg, która nie jest ministrem klimatu, a ministrem rodziny, a więc nie nadzoruje Funduszu Ochrony Środowiska. Pozostali trzej posłowie PiSu ściskali tylko dłonie. Natomiast kilka godzin później, w Lesznie, promesy wręczali już wszyscy obecni posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Jan Dziedziczak,
Miło, prezesie, jak zawsze.
potem poseł Jan Mosiński,
Również wy dobrze działacie.
a na końcu widoczna w zielonej marynarce posłanka PiS Katarzyna Sójka. Przypomnijmy, kwoty zapisane na promesach to publiczne pieniądze, a nie Fundusz Wyborczy Prawa i Sprawiedliwości. Pieniądze pochodzą z Funduszu Ochrony Środowiska, który przeprowadził nabór wniosków o dotacje i rozstrzygnął konkurs.
Ci tak zwani szeregowi posłowie po prostu wykorzystują fakt, że większość parlamentarna tworzy rząd. Dzięki temu mają dostęp do właśnie tych czeków, stają się wiarygodniejsi wśród wyborców. Wyborcy utożsamiają danego posła z tym, który przywiózł te pieniądze do okręgu, załatwił.
Jaką rolę pełni w tym poseł? Kim on tam jest? Rozumiem, że jest posłańcem, który niesie dobrą nowinę, bo tylko i wyłącznie tą osobą. I w roku wyborczym.
W roku wyborczym.
Chodzi o to, żeby powiedzieć kilka słów, dać ten czek, sfotografować się, potem te zdjęcia udostępnić w swoich mediach społecznościowych, zrobić z tego jakiś klip, czyli cel jest ewidentnie wyborczy.
Wystarczy spojrzeć na media społecznościowe posłanki Katarzyny Sójki. W ten sposób prezentowała kwoty, które powiaty w jej okręgu wyborczym dostały z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. Jak widać, wizerunek pani poseł i kwoty są znacznie większe niż logo prawdziwego źródła pochodzenia pieniędzy, czyli publicznego funduszu.
No to to jest fake. Wprowadzam obywateli w błąd. Tych pieniędzy ja nie przyznałam. Nie miałam na to żadnego wpływu.
Tyle, że zapytana przez nas posłanka o to, ile pieniędzy pomogła uzyskać dla regionu,
Mogłabym się przygotować, ale no, wie pan co, w tej chwili nie odpowiem panu o wszystkich milionach, bo ich, przepraszam,
opowiada o milionach. Choć zna ich pochodzenie.
ich było na tyle dużo, że trzeba się przygotować na taką odpowiedź.
A proszę powiedzieć, czy to były rozdawane pieniądze partyjne, czy może publiczne?
Wie pan co, no myślę, że pan jest na tyle dojrzały, że <laughs> zna pan funkcję i wie pan, jakie pieniądze otrzymują różne ośrodki, że wszystkie pieniądze, jakie mamy, jakie mają samorządy do dyspozycji, to są środki z budżetu państwa, ewentualnie środki unijne, więc myślę, że to dosyć prosta odpowiedź.
Pytam dlatego, bo jest zarzut, że państwo prowadzicie jakby prekampanię na billboardach i...
No zarzut pewnie pana stacji zawsze taki będzie i tyle.
Dodajmy, że wizerunek pani poseł jest też obecny na billboardach. W ten sposób na niedawno wydrukowanych planszach reklamuje stworzony 5 lat temu program Narodowego Funduszu Zdrowia dotyczący wolnych terminów leczenia u lekarza lub w przychodni.
Żyjemy w standardzie, czy mamy kontakty ze standardami, które standardami demokratycznymi nie są, które są bardzo sprawnym wykorzystaniem systemu, kreowaniem tego systemu na rzecz utrzymania władzy jednej partii poprzez przekazywanie, dystrybucję środków za pomocą posłów.
Jednej partii. To tylko kilka przykładów z kraju. Posłanka Anna Paluch, cytat, obdarowywała strażaków. Poseł Zbigniew Sipiera, cytat, wręczył promesy. Poseł Piotr Król przekazał symboliczny czek. Kolejny tytuł. Z wizytą w ratuszu był poseł Bartosz Kownacki, który przekazał blankiet. Ten schemat, w którym poseł bez obecności administracji publicznej, właściwego ministra albo wojewody wręcza publiczne pieniądze, się powtarza. Stosuje go też Solidarna Polska, korzystając ze środków z Funduszu Sprawiedliwości, który miał służyć ofiarom przestępstw. Tak poseł Mariusz Kałużny wręcza czeki ze środków publicznego funduszu kołom gospodyń wiejskich. A radny Solidarnej Polski, który dopiero chce być posłem, Dariusz Matecki, buduje swój wizerunek, wręczając czeki strażakom.
To oni są bardzo często na miejscach zdarzeń, które są przestępstwem. Czy to są podpalenia,
Radny miasta Szczecin rozdawał pieniądze publiczne w styczniu, lutym oraz marcu i nie wiadomo, kto dał mu pełnomocnictwo do takich działań. Oczywiście politycy nie transferują osobiście środków publicznych, ale takie można odnieść wrażenie.